Witamy na naszym kanale. Dziś zagłębiamy się w fascynującą i otwierającą oczy tajemnicę. Trzecie proroctwo, które Bóg objawił Ojcu Pio. Ten święty człowiek, znany ze swojej głębokiej wiary i darów duchowych, otrzymał boskie wizje i przesłania, które nadal inspirują i intrygują miliony na całym świecie. Świat. W tym wstępie zbadamy kontekst i znaczenie tego objawienia, rzucając światło na wpływ, jaki miało ono na życie Ojca Pio i świat chrześcijański. Przygotuj się na wyjątkową i odkrywczą duchową podróż. Odkryjmy razem, co Bóg objawił temu ukochanemu świętemu. Bóg objawia trzecie proroctwo Ojcu Pio. Boskie spotkanie. Kontekst historyczny i duchowy. Ojciec Pio, urodzony jako Francesco Forgione w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku, był włoskim kapucyńskim księdzem, znanym na całym świecie ze swoich duchowych darów i mistycznych doświadczeń. Od najmłodszych lat wykazywał się głęboką duchowością i przez całe życie doświadczał stygmatów, cudownych uzdrowień i boskich wizji. Wśród tych wizji wyróżniają się trzy znaczące proroctwa, które otrzymał od Boga. Proroctwa objawione Ojcu Pio nie są jedynie przesłaniami skierowanymi do jednostki, ale głęboko poruszają serce ludzkości, wzywając do duchowej refleksji i wzywając do nawrócenia. Pierwsze i drugie proroctwo. Aby zrozumieć głębię trzeciego proroctwa, konieczne jest ponowne omówienie dwóch pierwszych. Pierwsze proroctwo, objawione podczas I wojny światowej, ostrzegało przed cierpieniem oraz koniecznością modlitwy i pokuty. Drugie proroctwo, otrzymane przed drugą wojną światową, ostrzegało przed wzrostem zła na świecie i koniecznością pilnego powrotu do wiary. Trzecie proroctwo, przesłanie nadziei i ostrzeżenia. Trzecie proroctwo, objawione Ojcu Pio w ostatnich latach jego życia, jest owiane tajemnicą i czcią. To boskie przesłanie jest powszechnie uważane za połączenie nadziei i ostrzeżenia oraz pilne wezwanie ludzkości do ponownej oceny swojej duchowej ścieżki. Treść proroctwa. Chociaż dokładny tekst trzeciego proroctwa nie jest szeroko rozpowszechniony, doniesienia sugerują, że Ojciec Pio otrzymał apokaliptyczną wizję, ostrzegającą przed trudnymi czasami i udrękami, jakie spotkają ludzkość, jeśli nie powrócą do Boga. Przesłanie jest jasne. Świat musi odpokutować za swoje grzechy, powrócić do modlitwy i prowadzić święte życie. Proroctwo mówi także o obietnicy odkupienia i miłosierdzia dla tych, którzy pozostaną wierni. Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu oferuje możliwość zbawienia i duchowej odnowy wszystkim, którzy zwracają się do Niego ze szczerością i pokutą. Wpływ proroctwa. Objawienie trzeciego proroctwa wywarło głęboki wpływ na Ojca Pio i jego naśladowców. Dla samego świętego było to przypomnienie wagi jego duchowej misji i roli orędownika między Bogiem a ludzkością. Wzmagał swoje modlitwy i ofiary, nieustannie prosząc o nawrócenie grzeszników i pokój na świecie.
Dla naśladowców Ojca Pio trzecie proroctwo jest wezwaniem do działania. Wielu zostało zainspirowanych do wzmocnienia swojego życia modlitewnego, do bardziej aktywnego uczestnictwa w sakramentach oraz do prowadzenia życia miłosierdzia i służby. Przesłanie odbiło się głębokim echem, szczególnie w czasach globalnego kryzysu i niepewności, służąc jako latarnia nadziei i przewodnik prowadzący do prawdziwego wewnętrznego pokoju. Refleksja końcowa. Wezwanie do nawrócenia i świętości. Trzecie proroctwo Ojca Pio to nie tylko przesłanie ostrzeżenia, ale pilne wezwanie do nawrócenia i świętości. W istocie przypomina nam, że nasze życie duchowe musi być priorytetem i że musimy stale szukać głębszej relacji z Bogiem. Znaczenie nawrócenia. Nawrócenie oznacza coś więcej niż tylko zmianę zachowania. Jest to głęboka przemiana serca i umysłu. To uznanie naszych niepowodzeń i grzechów oraz szukanie łaski Bożej, aby nas odkupić i o. Ojciec Pio poprzez swoje wizje i przesłania podkreślał wagę regularnej spowiedzi, uczestnictwa w Eucharystii i życia żarliwej modlitwie. Trzecie proroctwo wzmacnia tę potrzebę, wzywając nas, abyśmy odłożyli na bok nasze ziemskie rozrywki i skupili się na tym, co naprawdę ważne, naszych duszach. Podróż świętości. Świętość nie jest stanem, który należy osiągnąć, ale ciągłą drogą. To życie według nauk Chrystusa, kochanie innych i szukanie woli Bożej we wszystkim. Ojciec Pio dał przykład nieustannego poszukiwania świętości, poświęcając swoje życie służbie innym i duchowemu wstawiennictwu. Trzecie proroctwo zachęca nas do pójścia za tym przykładem i pielęgnowania w codziennym życiu takich cnót, jak pokora, cierpliwość i miłość. Znaczenie modlitwy i sakramentów. Modlitwa jest kluczem do tętniącego życiem życia duchowego. To poprzez modlitwę komunikujemy się z Bogiem, szukamy Jego przewodnictwa i znajdujemy pokój pośród udręk. Ojciec Pio, znany z długich godzin modlitwy i medytacji, pokazuje nam, jak ważne jest codzienne poświęcanie czasu na przebywanie w obecności Boga. Sakramenty, zwłaszcza Eucharystia i spowiedź, są źródłami łask, które podtrzymują nas na naszej duchowej drodze. Trzecie proroctwo podkreśla wagę pełnego uczestnictwa w życiu sakramentalnym Kościoła, gdyż dzięki tym środkom otrzymujemy siłę i łaskę niezbędną do wytrwania w wierze. Wezwanie do działania. Trzecie proroctwo to nie tylko przesłanie, które należy rozważyć, ale wezwanie do działania. Stoimy przed wyzwaniem, aby żyć wiarą w konkretny sposób, pomagając potrzebującym, broniąc sprawiedliwości i będąc świadkami miłości Boga w świecie. Proroctwo przypomina nam, że każdy z nas ma rolę do odegrania w boskim planie i że nasze działania mogą mieć ogromny wpływ na życie otaczających nas osób. Światło w czasach ciemności. Żyjemy w świecie pełnym niepewności, konfliktów i wyzwań.
Trzecie proroctwo Ojca Pio, zawierające mieszankę ostrzeżenia i nadziei, służy jako światło przewodnie w tych trudnych czasach. Przypomina nam, że niezależnie od okoliczności zewnętrznych prawdziwy pokój i bezpieczeństwo można znaleźć tylko w Bogu. Ojciec Pio poprzez swoje wizje zachęca nas, abyśmy zaufali Bożej opatrzności, nie bali się przyszłości i nie spuszczali oczu z Chrystusa. Zapewnia nas, że nawet w najciemniejszych chwilach świeci Boże światło, a Jego miłosierdzie jest zawsze w zasięgu ręki. Proroctwo Ojca Pio i nasza duchowa podróż. Trzecie proroctwo Ojca Pio wykracza poza czas i przestrzeń. Przemawia bezpośrednio do serc wszystkich wiernych, którzy pragną zrozumieć wolę Bożą i żyć nią. Jego przesłaniem jest zaproszenie do głębokiej przemiany duchowej, wezwanie do życia świętości i przestroga przed konsekwencjami duchowej obojętności. Pilna potrzeba nawrócenia. W coraz bardziej sekularyzowanym świecie, w którym wartości duchowe często schodzą na dalszy plan, trzecie proroctwo Ojca Pio nabiera nowego znaczenia. Nawrócenie oznacza ponowne odkrycie centralnego miejsca Boga w naszym życiu, uznanie naszych wad i szukanie łaski Bożej dla odnowienia naszego ducha. Ojciec Pio przypomina nam, że prawdziwe nawrócenie wykracza poza proste zmiany w zachowaniu. Jest to integralna transformacja, która obejmuje umysł, serce i duszę. Ciągła droga świętości. Świętość nie jest stanem ustalonym, ale ciągłą ścieżką duchowego wzrostu i doskonalenia. Każdy dzień daje nam nową możliwość zbliżenia się do Boga, głębszej miłości i hojniejszej służby. Trzecie proroctwo Ojca Pio wzywa nas, abyśmy podjęli tę podróż z zapałem i oddaniem. Jest zaproszeniem do życia zgodnie z nauką Chrystusa, do pielęgnowania cnót pokory, cierpliwości i miłości oraz do bycia żywymi świadkami miłości Boga w świecie. Przemieniająca moc modlitwy. Modlitwa jest siłą napędową naszego życia duchowego. Poprzez modlitwę wchodzimy w komunię z Bogiem, znajdujemy pocieszenie w Jego obietnicach i otrzymujemy siłę, by stawić czoła próbom życia. Ojciec Pio swoimi długimi godzinami modlitwy i medytacji jest inspirującym przykładem przemieniającej mocy modlitwy. Uczy nas, że niezależnie od okoliczności modlitwa jest naszą ucieczką i naszą siłą. Łaska sakramentów. Sakramenty są kanałami łaski Bożej, które podtrzymują nas na naszej duchowej drodze. Szczególnie Eucharystia jest duchowym pokarmem, który nas umacnia, podczas gdy spowiedź daje nam możliwość pojednania i odnowy. Trzecie proroctwo Ojca Pio podkreśla wagę pełnego uczestnictwa w życiu sakramentalnym Kościoła. Przez sakramenty otrzymujemy łaski niezbędne do wytrwania w wierze i świętości. Konkretne działanie wiary. Trzecie proroctwo wzywa nas do przeżywania wiary w sposób konkretny i namacalny. Nie wystarczy po prostu wierzyć, musimy działać zgodnie z naszymi przekonaniami.
Jesteśmy wezwani, aby pomagać potrzebującym, bronić sprawiedliwości i być narzędziami pokoju i miłości na świecie. Ojciec Pio rzuca nam wyzwanie, abyśmy byli aktywni w wierze, zmieniali życie otaczających nas ludzi i byli światłem w świecie często naznaczonym ciemnością. Światło w czasach ciemności. Żyjemy w świecie pełnym niepewności, konfliktów i wyzwań. Trzecie proroctwo Ojca Pio, zawierające mieszankę ostrzeżenia i nadziei, służy jako światło przewodnie w tych trudnych czasach. Przypomina nam, że niezależnie od okoliczności zewnętrznych prawdziwy pokój i bezpieczeństwo można znaleźć tylko w Bogu. Ojciec Pio poprzez swoje wizje zachęca nas do ufności w Bożą opatrzność, abyśmy nie bali się przyszłości i nie spuszczali wzroku z Chrystusa. Zapewnia nas, że nawet w najciemniejszych chwilach świeci Boże światło, a Jego miłosierdzie jest zawsze w zasięgu ręki. Wezwanie do nadziei. Trzecie proroctwo Ojca Pio jest nie tylko przesłaniem ostrzeżenia, ale także nadziei. Przypomina nam, że pomimo udręk i wyzwań, jakie możemy napotkać, Bóg jest zawsze z nami, ofiarowując swoje miłosierdzie i łaskę. To przesłanie nadziei jest szczególnie istotne w czasach kryzysu, kiedy możemy czuć się zniechęceni lub zagubieni. Proroctwo zachęca nas do zachowywania wiary, wytrwałości w modlitwie oraz ufności w dobroć i wierność Boga. Osobista refleksja. Kiedy zastanawiamy się nad trzecim proroctwem Ojca Pio, jesteśmy zaproszeni do głębokiej introspekcji. Czy żyjemy zgodnie z Bożym wezwaniem do nawrócenia i świętości? Czy poświęcamy wystarczająco dużo czasu na modlitwę i sakramenty? Czy jesteśmy świadkami miłości Boga w naszych wspólnotach? Są to pytania, które musimy sobie stale zadawać, starając się dostosować swoje życie do woli Bożej. Wpływ Ojca Pio dzisiaj. Życie i proroctwa Ojca Pio w dalszym ciągu wywierają wpływ na miliony ludzi na całym świecie. Jego przykład niezachwianej wiary, żarliwej modlitwy i oddanej służby innym inspiruje nas do poszukiwania życia w świętości. Objawienia, które otrzymał, zwłaszcza trzecie proroctwo, zapewniają nam wskazówki i zachętę na naszej własnej duchowej podróży. Rozszerzone wnioski. Trzecie proroctwo Ojca Pio to potężne i ponadczasowe przesłanie. Wzywa nas do nawrócenia, do świętości, do życia głębokiej modlitwy i uczestnictwa w sakramentach. Jest to przypomnienie, że pośród trudności życiowych musimy zachować wiarę i zaufanie do Boga. Obyśmy, zainspirowani przykładem Ojca Pio, odpowiedzieli na to wezwanie otwartym i chętnym sercem, zawsze poszukując woli Bożej w naszym życiu i pracując nad budowaniem bardziej sprawiedliwego i kochającego świata.
Przesłanie Ojca Pio to nie tylko ostrzeżenie, ale obietnica, że jeśli zwrócimy się do Boga ze szczerością i pokutą, odnajdziemy prawdziwy pokój i zbawienie. W ciągle zmieniającym się świecie, gdzie pewności jest mało, a udręki są częste, trzecie proroctwo Ojca Pio jest latarnią nadziei i wezwaniem do działania. Jest to przypomnienie, że prawdziwe bezpieczeństwo i pokój wynikają z życia poświęconego Bogu. Niech przesłanie Ojca Pio zainspiruje nas do poszukiwania tego życia, do życia z wiarą i odwagą oraz do bycia świadkami Bożej miłości i miłosierdzia wobec każdego, kogo spotkamy na naszej drodze. I tak kończymy naszą duchową podróż poprzez trzecie proroctwo objawione Ojcu Pio. To przesłanie, bogate w znaczenie i aktualność, nadal rozbrzmiewa w naszych sercach i wzywa nas do życia wiarą, nawrócenia i świętości. Mamy nadzieję, że ten film zainspirował Cię do refleksji nad własną duchową podróżą i poszukiwania głębszej relacji z Bogiem. Ojciec Pio pozostawił nam dziedzictwo miłości, poświęcenia i oddania, które jest dla nas wszystkich potężnym przewodnikiem. Jeżeli poczułeś, że to przesłanie poruszyło Twoje serce, zapraszamy Cię do włączenia się w misję szerzenia Słowa Bożego. Subskrybuj nasz kanał, aktywuj dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach i udostępniaj te treści znajomym i rodzinie. Razem możemy wzmocnić naszą wspólnotę wiary i nieść światło potrzebującemu światu. Nie zapomnij zostawić komentarza poniżej, dzieląc się swoimi refleksjami i tym, jak przesłanie Ojca Pio wpłynęło na Twoje życie. Uwielbiamy słuchać Waszych historii i świadectw wiary. Dziękujemy, że podążacie z nami aż do tego momentu i jesteście z nami częścią tej duchowej podróży. Niech Bóg obficie błogosławi Tobie i Twojej rodzinie, a pokój i miłość Chrystusa niech zawsze będą obecne w Twoim sercu. Do zobaczenia w następnym filmie i niech Ojciec Pio nadal oręduje za nami wszystkimi.